Witam serdecznie hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Na samym początku chciałbym podziękować wszystkim tam za dobre komentarze, za wsparcie. Aż tak się jeszcze nie załamałem. Dziękuję Wam wszystkim, aż tak się jeszcze nie załamałem. Po prostu lekcję muszę wyciągnąć. Ja tam, jak mówiłem już na wcześniejszych filmikach, na mistrza nie poluję. Tylko chcę, żeby gołąbki w miarę przychodziły i przelatywały. Bo to ma mi radość sprawdziać. Dzisiaj, jak widać, samiczki wywalone na wolierkę. O, tam jakieś dwa lecą. Ale to nie moje. Nie, dzikusy. O. I helikopter, który codziennie mi tu je płoszy. No, samiczki się wywaliłem na wolierkę tutaj. Miały słoneczko. Miały słoneczko. Tu jeden przeleciał dzisiaj. O, muszę wyłączyć radyjko, przepraszam. Moja ona tu gra cały dzień. Jeden dzisiaj przyleciał. O kurczę. O, jeden przyleciał właśnie dzisiaj o 14:35. Dobrze. Zaraz go wpuszczę do samczyka. Po prostu chciałem, żeby odpoczął. Się najadł samiczka i zaraz pójdzie do samczyka. Samczyk to jest jej ten tutaj na dole. Tu pod tą celą tam. Co ten niebieski tu siedzi. Także samczyki tutaj są. Jutro wpuszczę, jutro nie, pojutrze. Pojutrze będę robił trening w środę. Samiczką to otworzę, one tutaj wlecą. Te, co tam nie mają pary, to może takiego samca wezmą. Samczyki mają teraz tutaj obrać swoje cele. Tak jakby było to od początku, muszę zrobić. I tyle. Także.
Lekcję trzeba odrobić. Chciałbym odrobić lekcję teraz. Pomyślałem, że wszystko zrobiłem jak powinienem, a widocznie nie. Rozumiem, tam gołąbki niektóre nie leciały, ale te brakuje właśnie tych, co leciały. Brakuje tych, co leciały jako młode. Pierwszy konkurs dobrze zrobiły. Pierwszy lot, przepraszam, dobrze zrobiły. Tych właśnie brakuje gołąbków. Niektóre, co były pierwszy raz w kabinie. Szkoda, że nie mogę, nie mam nikogo, żeby mi ktoś tego, to bym pokazał jakiś samczyk. Może mi się uda go pokazać. Jakiego samczyka włożyłem pierwszy raz. Dwulatek. I tu jest do góry. Może mi się go uda złapać. Bym pokazał. No chodź, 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 chodź. One się tu mogą niektóre bać. No chodź, nie bój się, chodź. Ja z nim wyjdę, bo one są z rozpłodu, wyciągnięte. Może mi się tu jakoś uda. O. Tutaj o. Nie ma pierwszych trzech lotek. Z 5-6 centymetrów nie ma. I pierwszy raz w kabinie był i przeleciał w miarę. A młode te roczne to nie były w kabinie, ich nie ma. Po prostu tak trochę człowiek myśli, bo za mocno się do nich przywiązałem. Już tak chyba nie będę tak robił, że będę się przyzwyczajał do gołąbków jakichś. Bo człowiek później myśli, jak to pasterz za swoimi owieczkami, gdzie one są, że leciały, czy jakąś tam wiązałem, przyszły z nimi, ale trudno. Może jeszcze coś tam doleci gdzieś i tyle. Dzisiaj poniedziałek. Karmę przygotowałem. O. Widać grochy. Grochy, białko i moje tam słoiczki, dziki bez z witaminami. Do wody dostałem aminokwasy. Tylko czekam do godziny 18. Za chwilę zrobię oblocik. Zobaczymy, jak gołąbki będą się zachowywać w powietrzu.
Mam nadzieję, że będzie w porządku. Teraz ja jeszcze tam muszę wyprostować jedną sprawę. Ja tam wczoraj mówiłem na filmiku, że kolejny lot 340. Przepraszam Was bardzo, 240 teraz mamy. Dopiero później będzie 300 ponad. Także jeszcze jeden lot mamy taki na odrobienie lekcji, trening można powiedzieć. Bo później się już żarty skończą. To wiem o tym. Na przyszły rok dużo przeróbek mi tu czeka, bo chciałbym mieć więcej gołębi do koszowania. 60, tak. 60, 70 gołębi ja bym koszował, to też by było dobrze. Trochę mi tu przeróbek czeka, ale damy radę, jakoś się to wszystko poukłada. Młodych. Tutaj na tę chwilę, tutaj mam w gołębniku 66 bodajże. 66, a zaobrączkowanych mam, bo tam są jeszcze nie, będę odsadzał. Właśnie dzisiaj tutaj dojdą chyba 3. 80. Zaraz powiem. Tymi obrączkami do mnie lotowymi. No 80, 86. Bo to jest 87, to 86 i za chwilę jeszcze będę obrączkował. Młode będę ciągnął do końca maja. Do końca maja będę ciągnął młode, żeby jak najwięcej uciągnąć, przelotować. I z tego co dostanie, to będę z tym pracował. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z samczykami. Nie zwróciłem uwagi w zeszłym roku na te samczyki. Także robię lot. Zaraz zrobimy oblocik samiczką. I tak postanowiłem, że samiczki będą w dzień tu na wolierze, a wieczorem będą tam w gołębniczku swoim. I tyle. Także dziękuję jeszcze raz za dobre komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Ja się nie załamuję. Dobry lot.